No. O. Debil.
Mm.
O Jezu!
Ała! Wolałem się zabić. Nie, nie dam mu killa. Pedał jebany. W sensie, z tego co widzę, to... On sobie just chodzing.
Just Hodging to jest jakiś ten yy, spin-off do Just Cause?
O, custard.
O, Custard.
O kurwa, potwór!
<laughs>
Ale nie wezmę tej miski, no bo on na mnie pójdzie.
Czekaj, no. Pa, ja ci pokażę, jak się to robi.
To go zbejtuj i...
Jak do siebie, jak do siebie. Pa, pa, pa. Jezu, ale żeś to zwarzywił, chłopie, teraz. Dobrze, że jestem taki inteligentny i podniosłem tą miskę.
To zostanie wycięte z...
<laughs> Dobra, jestem.
<laughs> O, w dupę to jest Siren Head!
E, on jest y, na prawy wsch- na prawo od ciebie był.
No. No, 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 na prawy wschód.
Prawy, prawy wschód, prawy wschód, no.
Prawy wschód.
<laughs> Czekaj, wyciągam kompas. <laughs>
<laughs> No właśnie.
<laughs> Kurwa, coś mi się ta igiełka nie obraca, przejebane.
Mm, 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 mm.
Kurwa, jest obok mnie, Jezu! Ale muzyczka. Co to kurwa jest?
Nie wiem, twój stary.
No, to będzie nudna mapa.
Eee, nie, nie wrzucaj tego. Tum, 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 tum. Wrzuciłem. <laughs> Ja już widzę to.
Właśnie...
<laughs>
<laughs>
To właśnie ten fragment zostanie wycięty, wyrenderowany osobno i wysłany bezpośrednio do twojej matki.
I napis. <laughs>
Fajny jest.
O, przeciwnik. Cześć, jak się drzesz?
No, chuj, chuj, kurwa! <laughs> Aż stika dostałem. Chuj.
O!
A, wiatrek!
O nie. Dobranoc.
<laughs>
Ale wy tam dynamicznie się z nią prujecie, z tego co... O nie!
No. <laughs>
Zostaw mnie!
To jest na pal...
Kurwa, na tym kompie nie da się pograć w C S a. To za gówno.
To szkolny komp, o co ci chodzi?
Ja wiem, ja, ja wiem, co was będzie gonić, by the way, bo już, bo już go widzę.
Budowa. Aha.
Czemu nas, a ciebie nie?
No właśnie.
Bo mu uciekłem właśnie.
O!
Oj, oj, oj!
Właśnie go słyszałem.
A ja myślałem, że to Kacper tak syknął, nie?
To było do mnie?
<laughs>
E, no Kacper brzmi jakaś stara pojebana baba, nie? <laughs>
Zapierdolę. Pierdolaj przede mną.
<gasps> Ty, tutaj te, te teletubisiowe kremy tworzą.
Jest jasno. To jest tak jasno, że latarka jest z automatu wyłączona.
No.
O, Last Custard, dobrze.
Serio?
No.
No, jest do zabrania Last Custard. Siema.
Idź tu w lewo, tam mnie nie było.
No kur...
Żyję jeszcze, kurwo.
Tutaj, Patryk, tu, tutaj. Tu. Tu, chodź, chodź.
Siu.
Joki robi piruet. A. Nie, nie sfokusował się.
<laughs> Co tam, Piotrek?
<laughs> O! O! Jezu!
O mój Boże!
O, widzę. O.
Widzisz go?
No, no.
<laughs> Ale debil.
Nie.
Idź tam, idź, idź zobacz.
Gdzie? O. <laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że ostatni custard tutaj nie jest zbugowany.
Dzięki.
Jak to nie? Przecież to jest cały fan.
No, <laughs> to jest sens.
Z szukania niczego, no.
Nie no, chodzę ja.
Kacper, wąchaj moje pięty, kurwa. Miałem od węgla czarne pięty, ale teraz są już bialutkie, nie? No nie, no weź idź, kurwo, sobie stąd.
Żegnam. <laughs> No dobra, idę już.
<laughs>
Nie do ciebie mówię.
<laughs> Chodź przy ścianach, bo ja tak znalazłem jeden.
Ale do ciebie też. Ja to patrzę na drogę mojego spierdalania przed nim póki co.
Jesus kurwa Christ.
Our savior.
Ej, tu, tu, Patryk, tu!
Do mnie chodź, do mnie chodź, Patryk.
Chodź. Do mnie, do mnie, do mnie. Patryk! Tu.
Wskakuj na panel, wskakuj na panel, wskakuj na panel u mnie.
O, no to ja też.
Gdzie iść?
<laughs>
No kurwa, do mnie, do mnie masz bliżej, no.
Gdzie iść? Co zrobić?
Do mnie masz bliżej. Mam nudesy swoje.
Mam nudesy twoje.
Ejo?
Mam twoje dick piki.
To tego nie chcę.
<laughs>
Dobra, ale jak to się teraz wiąże z tym, żeby znaleźć wszystkie kastardy? <laughs> Niech ktoś go złapie i przybiegnie po mnie.
Ej, stoi, ej, zbugował się.
O. Zdechłem.
Hmm.
O!
Sheesh.
Pięć zostało jeszcze.
Przez te drzwi można przejść do kurwy nędzy.
<laughs>
Czekaj, to tamte drzwi na dole też są do, do otwarcia.
No.
Tam co było. Kurwa, trzeba się teraz tam wrócić. No.
O Jezu! O Jezu!
Ała!
Ale się, ale się przestraszyłem, ty chuju.
Sorry. Nie!
Jezu, moje serce jeba.
Pomocy!
Ale on kurwa wydarł pizdę, nie?
Ty kurwa chuju, ale się przestraszyłem.
Jak on pizdę wydarł, nie? Tam. Co za kurwa typ. Twoja stara, zapraszam.
O Jezu, czekaj, serce muszę uspokoić. To jest po. I to chyba jeżdżące. Jak się drzesz?
A, mm.
Jednak chodzące.
Nie fajnie.
I pizdę drącę.
Szybkie nawet. Kacper lepiej to robi.
Idę go przytulić.
Tum, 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 tum.
Całuj mnie. Ej, co? Nie zabił mnie! On mnie kocha.
<laughs>
Jeden masochista gra w grę komputerową.
Gruby frajer nie równa się masochista.
Gruby frajer równa się duże cycki. Koniec.
Za które lubisz łapać. Trzeba się teraz pozbyć y, możliwości zrobienia z tego materiału family friendly. Gówno dupa, cycki, siki, moczka, penis.
Nie, ja się pozbędę tego w tym momencie. Jebać.
Kobiety i ich prawa. Wybierz jedno.
<laughs> Dobra, to już nie ma filmu na YouTubie.
<laughs> Już nie ma, tak.
W taki oto sposób straciliśmy konto na YouTubie.
Fajnie było was znać.
Co jest, kurwa?
O!
Na prawej.
Ej, gorzej, najgorzej jak na niego...
Kurwa, wi widzę coś. Idzie, idzie do mnie, ty. Piotrek, a może do ciebie nawet? Ej, koleżko.
Jaki ty masz numer?
siedem pięć pięć. Ej, koleżko.
A, to ja nie idę.
Koleżko.
Ja pierdolę, co to za mapa?
O!
Ej, ten level jest schizowy, not gonna lie.
No.
Słyszycie go?
Tak.
Jezu, Jezu, Jezu.
Ale on się śmieje.
O Jezu, ściana!
Jak on wygląda?
Nie wiem, czarny jest. O Jezu, on jest czarny!
<laughs> No i, i znowu.
Panowie, mam wrażenie, że się w kółko kręcę.
Ty kur... <laughs>
No może tak być, wiesz?
Ty, Patryk się do nas zbliża.
To chyba źle, wiesz?
No nie wiem, ja widzę jego brzuch, jak się tam świeci, jego brzuch.
No, to nie jest mój brzuch.
A no. Fakt.
Kurwa, fuck.
Teraz do mnie biegnie. Ja po...
Wyobraź sobie, jak... Wyobraź sobie, jak chujowa rozgrywka w tej grze by była, gdyby nie było widać ników innych graczy, nie? To by było... Ale to by było gówno. Jezu, ja, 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 ja biegnę prosto w nick Kacpra i modlę się o to, by mi żaden jumpscare po drodze nie wyskoczył. O, siema.
Cześć. <chuckles> Jesteśmy w dupie.
Wyłonił się, wyłonił się z ciemności, to chodź za mną.
Przy lewej ścianie jesteśmy, no.
Kacper, Kacper, musimy szybko znaleźć ścieżkę, zanim on tu do nas dobiegnie. <laughs> Ej, nie widzę jego brzucha, Kacper, jest źle.
Z... No ja też. Może do nas tyłem iść.
Ja widzę góry. Te góry to były nawiązanie do poprzedniego odcinka. Było tak ciemno i mam tak upierdalany monitor.
Jeszcze beka będzie, jak się okaże, że on może się teleportować, nie?
Be beka to będzie, jak będzie musztard w ciemności.
<chuckles>
Nie, <laughs> musztard.
Widzę go, ale jest w... trochę daleko.
Gdzie go widzisz?
Tak.
Na północny wschód, kurwa.
No.
A okej, już zawracam.
O, widzę. Jaki to jest poziom, kurwa, gry, że my godzimy potwora, żeby wziąć kastardy?
<laughs> Poziom jest ciemno w chuj.
Ale on się...
Twórca tego poziomu miał suwak na ciemność i dał go kurwa w prawo, nie?
Siema.
Ej, spierdalaj złamasie.
<laughs>
Ale jaki fall damage, fuck.
Ja, no, no, ja też spadłem i...
To jest ze mną, o to jest... Nie, nie wiem, czy on, on goni ze mną, czy co? No szczęście Piotrek, bo mnie ktoś tutaj, ktoś tutaj przykuł moją uwagę, ale dalej cię widzę. Piotruś! Gdzie jesteś?
He want to lick my butt cheeks, fuck.
Piotruś! Pokaż się. Piotruś.
Nie.
Hello, human. <laughs> Ale się zesrał. <laughs>
<laughs>
Podnóżek jebany.
No kurwa, już prawie byłem na samej górze.